No dobra. Mała przypominajka z rachunkowości. Wypłata środków z banku do kasy. Rachunek bieżący nam maleje. Na przykład 100 zł. Kasa nam rośnie. Odwrotnie. Z rachunku bieżącego, przepraszam, z kasy na rachunek bieżący 50 zł, kasa nam maleje, rachunek bieżący wzrasta nam o 50 zł. Faktura zakupu, przyjęcie materiałów od razu na magazyn i zrobimy zapłata w terminie późniejszym. Jeżeli chodzi o fakturę, dajmy 100 zł netto, 23% VAT, i czyli łącznie brutto 123 zł. No i jak księgujemy fakturę zakupu, kiedy przyjmujemy od razu materiały na magazyn? Materiały nam wzrastają. Materiały wzrastają nam kwotą netto. Wzrastają, czyli po debecie, materiały są w aktywach. Zrobimy jako operację trzecią. Za netto idzie podatek VAT. Rozrachunki z tytułu podatku VAT 23. I to, co istotne, zapłacono w terminie późniejszym. Czyli zapłacono w terminie późniejszym, czyli mamy zobowiązanie wobec dostawców, w tym przypadku wobec dostawcy materiałów. Jeżeli zobowiązanie nam wzrasta, wzrasta nam po stronie kredytowej. Co jeszcze tak na szybko? Zaciągnięcie kredytu bankowego. To ścieramy. Dobra.
Zaciągnięcie kredytu bankowego. Zaciągamy kredyt, zazwyczaj środki, tak, wchodzą nam od razu na rachunek bieżący. Czyli na pewno rachunek bieżący i konto kredyty bankowe albo kredyty i pożyczki. Kredyty i pożyczki. Ustalmy, że będzie to 500 zł. I teraz tak. Kredyty i pożyczki są w pasywach. Zaciągamy kredyt, czyli rosną nam kredyty, czyli po stronie kredytowej. I to, co zaciągnęliśmy w banku, wchodzi nam na rachunek bankowy. Jak wchodzi na rachunek bankowy, wchodzi po stronie debetowej. No dobra, była faktura zakupu, powtórka z faktury sprzedaży. Zrobimy tak, sprzedane towary. Zapłata nastąpi w terminie późniejszym. I ustalmy, że sprzedano za 2000 netto, VAT 23%, czyli 460 zł, czyli brutto 2460 zł. Towar wcześniej przyjęto na magazyn w kwocie 1500 zł. Czyli od razu napiszemy wydano z magazynu sprzedane towary. No dobra, księgujemy fakturę sprzedaży. Oczywiście na trzech kontach. Jeżeli mamy sprzedaż, mamy przychód, czyli mamy przychody ze sprzedaży towarów. Napiszemy w skrócie przychody ze sprzedaży. Mamy rozrachunki z tytułu VAT.
Podatku VAT. Przy sprzedaży mamy VAT należny. I jeżeli zapłata nastąpi w terminie późniejszym, mamy rozrachunki z naszymi odbiorcami, ewentualnie należności od odbiorców. Przychody ze sprzedaży. Przychodem jest nasza kwota netto. Za netto idzie zawsze po tej samej stronie VAT. I to, co nam się należy, czyli ta zapłata od naszego odbiorcy towarów, wędruje po debecie w należnościach. Faktura jest zrobiona. Teraz to, co powinno być zaraz po wystawieniu faktury księgowane. WZ, wydanie z magazynu sprzedanych towarów. Mamy informację, że mimo tego, że towary sprzedano za 2000, rzeczywista wartość tych towarów w magazynie to było 1500 zł. WZ księgujemy na dwóch kontach. Zawsze jako koszt i zawsze wydanie w zależności od tego, co sprzedajemy. W tym wypadku sprzedajemy towary, czyli towary wydajemy z magazynu. Jak wydajemy, to po stronie kredytowej. Po stronie debetowej musi pojawić nam się koszt. W tym wypadku jest to koszt, czyli wartość sprzedanych towarów w cenie zakupu. Koszty zawsze po debecie. I to na razie na tyle z powtórki.